I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, już po świętach. Fajny dzionek, dzisiaj bardzo słonecznie. My się zaraz wybieramy gdzie? Na łyżwy. Chcemy jechać na łyżwy do nas, tutaj do miasteczka, do, y, tak, do Łasku. Więc może jakąś przebiteczkę uda mi się właśnie zrobić, bo jedziemy, mam nadzieję, że się nie połamiemy. Nie, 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 chyba nie. No, więc wybieramy się na łyżwy. No, a ja tutaj czekam, aż się woda zagotuje i właśnie jedziemy niedługo na łyżwy z tatą i z Marcinem. Więc może jakaś przebiteczka będzie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo na razie jeszcze nic nie wiemy, ale pogoda dopisuje, słońce jest przepiękne i aż się chce żyć. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządeczku, że się dobrze czujecie po świętach, brzuchy pewnie pełne, nie? U mnie to po prostu pełny, pełny brzuch jest. No wiecie, jak to jest, pyszności zawsze na stołach. Jeszcze wczoraj byliśmy właśnie u mamy siostry na urodzinach, więc wiecie, jak to jest. Trzeba zjeść, spróbować i... No dobra, kochani, będę kończyć i będę się do Was odzywać później.
Proszę Państwa, tam mój tata wywija. Kochani, jeszcze się nie wywaliłam, ale pewnie zaraz się wypieprzę, znając życie.
Kurwa, żeby kamerzysta się nie wywalił.
Dobra, i próbuję. Jak, jak jakiś paralityk. O ja pierdzielę.
Siema kochani, witam się z wami z pociągu. Jedziemy sobie do Łodzi. Pogoda leje jak nie wiem co. No ale gdzieś tam wygląda słonko. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, zaraz zobaczę. No i będą przebiteczki, zobaczymy, gdzie pojedziemy i co porobimy. Jedziemy sobie, bo powiem wam, że u nas no nuda w Zduńskiej Woli, nie ma co robić. I jedziemy sobie do Łodzi, więc zabieram was ze sobą. Jeszcze, kochani, tak mi się przypomniało a propos wczorajszej jazdy na łyżwach. Powiem wam, że było mega fajnie. Mam takie zakwasy w pachwinach, ale to był bardzo fajny czas, taki rodzinny z tatą i z Marcinem. Bardzo fajnie było, bardzo tak miło. Zobaczyłam, jak tata potrafi jeszcze wywijać na łyżwach. No i co? I bardzo miło, tak powiem wam, po tym jedzeniu świątecznym, to bardzo fajny taki ruch, a człowiek się później tak lekko czuł. Dajcie znać w ogóle, czy jeździcie na łyżwach. Ja to chyba nie jeździłam ostatnio, nie wiem ile, z pięć lat to minimum, bo kiedyś wam pokazywałam przebitki, jak jeździłam właśnie w Wyszkowie u Marcina, a to chyba ponad godzinę pojeździliśmy, no i było bardzo fajnie. A teraz jedziemy sobie właśnie do Łodzi, tak jak mówiłam. No, to to taki update'cik a propos jeżdżenia, a jeszcze dajcie znać, czy może jeszcze jeździcie na nartach, łyżwach lub na desce. Yy, my się wybieramy właśnie już niedługo na wyjazd, ale jeszcze wam nie powiem gdzie, bo chcę wam zrobić fajne przebiteczki, będzie bardzo fajny vlog, więc oglądajcie i zerkajcie, gdzie my się wybieramy jeszcze. Pozdrawiam i do później. Kochani, jaram się polskimi pociągami, bo dawno nie jechałam i dawno nie widziałam, ale te dworce to w ogóle perony, znaczy porobili takie duże, powiem wam. Wszystko takie, kurde, zobaczcie, ogromne. I już jesteśmy, kochani, w Łodzi. Przyjechaliśmy, idziemy sobie.
Kochani, uderzamy na, możecie zobaczyć, na Piotrkowską. Idziemy zobaczyć, dawno nie byliśmy, kupę lat. W ogóle tutaj, no właśnie, tutaj jest jakiś w ogóle Hilton. Ja pierdzielę, nawet nie wiedziałam, że tutaj jest taki hotel. Hilton by Hilton, proszę bardzo. Idziemy na Piotrkowską. Tu nowy Starbucks powstał, nawet nie wiedziałam. Dawno nie byłam, Marcinek nie był ani razu, idzie pierwszy raz. No i sobie zwiedzamy Piotrkowską, stare kamienice i te sprawy. No, bardzo ładnie. W Łodzi są bardzo ładne murale, jeżeli wiecie albo nie wiecie. O, tu jeszcze klimat świąteczny, nie widziałam. Fajnie jest. No, ale te kamienice stare robią robotę. Bardzo ładnie, podoba mi się. I bardzo ładnie. Ludzi chodzi. Klimatu nie ma, ponieważ jesteśmy za wcześnie, nie? I wszystkie oświetlenia są niepowłączane. Jej, jak pięknie. Ale piękna, kochani, choina jeszcze na klimat świąteczny.
O matko, na całej długości Piotrkowskiej. Pierwszy raz takie coś widzę. Kochani, przechodząc, na każdej budce jest napisane kiosk sztuki. Tam była jakaś piernikowa chata. Tutaj jest biżuteria artystyczna. Jeszcze tutaj, kochani, zaraz wam powiem. Obwarzanki, kurde. Ozdoby świąteczne, super, mega. Kochani, pamiętacie takie sklepy Cepelia, a pamiętacie misia uszatka, zobaczcie. A te kierpce, jakie fajne z tego, to jest zrobione z wełny i z skórki, tak, ale ładnie tutaj. Pięknie, miś uszatek, przepięknie. I magnesiki. A tam w sklepie cuda po prostu, cuda są. Ja go łapię za łóżko. Na szczęście, za łóżka, za nosek, proszę bardzo. Ale piękna kamienica, kochani. O, już lampeczki pozapalane, klimacik już jest. Ale pięknie. Aż miło. Piękna ta kamienica, jeju, kochani. Jedyna chyba taka na Piotrkowskiej. No, jakie nogi, mm, do samej podłogi.
Dzisiaj jest wyśmienita pogoda, bo nie ma ani wiatru, ani ciemno nie jest. O, proszę bardzo. Anna Dymna, Mariusz Wilczyński, Lidia Zanna Garabasz. I tak, kochani, do końca. Krzysztof, Franciszek. I jeszcze ktoś będzie? Będzie. Gustaw, Zbigniew, Zbigniew Zamachowski. I czekamy. Katarzyna Figura, Jerzy Stuhr, Barbara Połomska, Michał Szewczyk, Maja Komorowska, Agata Kulesza. I koniec, kochani. Budynek Filharmonii, ale szybko muszę się streszczać, bo zaraz będzie czerwo-, y, zielone, przepraszam. <laughs> Powiem Wam tak, Łódź Fabryczna w Łodzi jest bardzo dużą stacją. Ja to w ogóle jestem w szoku z Marcinem. Jeszcze w ogóle mówił mi, że tam z boku jeżdżą, zaraz Wam pokażę, jeżdżą autobusy. Powiem Wam, że masakra, ja bym się tutaj zgubiła. Zobaczcie, jakie to jest duża powierzchnia i to jest w ogóle wszystko. Tutaj chyba będą, tak, dworzec, dworzec autobusowy. Powiem Wam, że tak to wszystko rozbudowali, że ja jestem, kurde, w szoku, co tu się dzieje. Zobaczcie, jakie powierzchnie. Tam jest wejście, tam się wchodzi. Jezus, jak dużo. Po prostu zobaczcie. Po prostu jak gdzieś w Warszawie. No ja jestem w szoku. Dawno nie widziałam takich dużych peronów, naprawdę, kochani moi. Ogromna stacja, powiem wam. Jak wam mówiłam, ja już jestem pod wrażeniem, bo bym się tu zgubiła, naprawdę. Tyle torów, yy, tyle peronów, nawet nie wiem, ile jest tych peronów, ale normalnie powiem wam, czad, normalnie czad. O, trzy perony, ale torów dużo. O, sześć, sześć torów.
Nie, cztery.
Tak? Cztery.
I cały pociąg dla nas, proszę bardzo. No i kochani, my już w pociągu, dzionek miniony, bardzo fajnie, bardzo miło. Pochodziliśmy sobie po Łodzi, po Piotrkowskiej, było bardzo fajnie, miło. Byliśmy na pysznym sushi. Yy, no i tylko nie pamiętam, jak to sushi się nazywało, to miejsce. House of Sushi na Piotrkowskiej. Polecamy, bo było bardzo dobre. No i już jesteśmy w pociągu i chciałam się z wami pożegnać w ten taki, na ten taki krótki vlożek. Powiem wam, że jestem taka śpiąca, chyba dlatego, że wypiłam piwko. No ale jak się jest na urlopie, to trzeba korzystać. No, no i mówię, przychodzę już do was, żeby się z wami pożegnać na taki krótki vlożek, ale będą jeszcze inne fajne vlogi z fajnego miejsca. Zapraszam was do oglądania, trzymajcie się, zostawcie coś po sobie. Dziękuję za to, że jesteście i pozdrawiam was. Trzymajcie się, pa!